Siemano moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w następnej recenzji z broni z Battlefield Hardline. Dzisiaj będziemy rozmawiali o moim ulubionym SMG, czyli karabinie pistolecie maszynowym. Nazywa on się MPX. Jak widzicie, gram nim teraz. Moi drodzy, dlaczego on jest moim ulubionym? Jak wiecie, dużo ludzi mówi, że K10 jest najlepszy. Moim zdaniem, dla mnie najlepszym jest MPX. Z jakiego powodu? Z tego powodu, że ma więcej naboi niż K10. Strzela troszkę wolniej, ale uderza mocniej i, moi drodzy, jest bardziej celny. A jest na tyle celny, że można go używać prawie tak jak Assault Rifle. Właściwie ten pistolet maszynowy jest budowany na platformie Assault Rifle. Jak spojrzycie się na niego, to wygląda prawie identycznie jak M16 czy M4. No ale moi drodzy, zalety tego pistoletu maszynowego są takie, że strzela dosyć szybko, jest bardzo celny, uderza bardzo silnie i jest bardzo łatwy do kontroli. Małego ma kopa. Rzeczy, które polecam do niego, to Kobra, celownik, przedłużony magazynek i lufę polecam albo tłumik, tak jak w tej grze tutaj widzicie, tłumikiem gram, dlatego że wszystko było blisko siebie się walczone. Jeżeli na dalsze dystanse, polecam ciężką lufę. A to zależy też, jak chcecie grać. Chcecie być jak ninja, tym bardziej jak w bliskich przestrzeniach bijecie się, tak jak ta mapa. Bardzo, bardzo polecam tłumik. Jest tym pistoletem bez żadnego problemu trzech ludzi zabić jednym magazynkiem. A parę tutaj akcji zobaczycie, co po dwóch, trzech gości zabijam na raz. Z tego powodu uważam, że ten pistolet jest lepszy niż K10, ponieważ K10 tak strzela bardzo szybko, ale moi drodzy, przeważnie wystrzelisz magazynek w jedną osobę i musisz przeładować. Mówiąc o przeładowaniu, następna rzecz, przeładowanie w tym pistolecie jest bardzo szybkie. A przeładowanie długie zajmuje 2,3 sekundy. Czyli jeżeli masz pustą komorę, że 0 kuli miałeś, 2,3 sekundy to jest prawie nic, moi drodzy. Z tego powodu polecam dla Was ten pistolet maszynowy. Moim zdaniem jest najlepszy w grze. Z tego powodu, że jesteś w stanie go użyć w każdej sytuacji dosyć dobrze. Z bliska, z średniej odległości, no i nawet z daleka raz na ile mi się udaje. Miałem jedną grę, moi drodzy, bawiłem się, założyłem ciężką lufę i celownik ACOG, czyli 4X celownik, no i potrafiłem zabić ludzi z 50 do 100 metrów. Oczywiście więcej strzałów musiałem w nich dać, ale jest w stanie to zrobić, moi drodzy. 5-6 strzałów i osoba była martwa.
Z tego powodu, moi drodzy, bardzo polecam dla Was ten pistolet. Ok, zobaczcie sobie resztę gry. Wynik był dosyć dobry, 16 do 4. Tą bronią często tak osiągam. Szkoda tylko, że ona jest jedynie na policjantów. Będę musiał przepracować się trochę, żeby otworzyć na nią prawo jazdy, prawko, kartę, jak tam chcecie nazywać, po angielsku nazywa się license, żeby używać to też jako kryminalista. Ale okej, moi drodzy, dzięki za oglądanie. Jeżeli jesteś nowy na moim kanale, nie zapomnij dać tego suba. Nowy materiał jest na co dzień. Na razie.
Gonna throw a gas grenade!
Recovery unit, get to the drop package.
There's a suspect at the grow house.
Closing the door over here. Officer down!
Yeah, there's one by the train yard.
Be advised, there is a chopper inbound to the drop point.
Situation is hot! Officer down!
Security camera near your location has spotted an enemy.
The suspects have the package and are en route to the drop point. Be advised, suspect's chopper is headed to an alternate drop point. Recovery team, head for the drop package.
I got a suspect by the train yard. Hey,
All units, it looks like they have a chopper on the way.
There's one at the grow house.
We're gonna lose this package. Head to the drop point immediately. They got the package. Suspect's chopper is away.
Got a suspect
Package is clear.
Package is clear. All units, we are in the lead. Package carrier is down.
Officer down!
Spotted a target through a nearby security camera under our control.
We've got an officer down! Get him off me!
Guy at the grow house.
Got a guy.
Spotted a target through a nearby camera.
Here goes an incendiary!
All units, the package is safe and sound.
We have an officer down!
You got one at the grow house. Upgrade for you. Go kick some ass.
Tossing in a gas grenade!
There's one at the grow house. Enemy spotted on the security camera.
We have a man down!